Spotkaliśmy się oto w tą niedzielę na zawodach, w których Patrycja nie bierze udziału.
Chodzi o to też, żeby sprowadzić te większe płotki.
Mam na sobie dzisiaj pięć par spodni. I zaraz zaczynamy ostrą jazdę. Ją haratność. Coś mamy ładniejszego.
Spotkaliśmy się oto w tą niedzielę na zawodach, w których Patrycja nie bierze udziału. Tylko po to, żeby się nie wyspać.
Co?
Bo już nie może jeden dzień w niedzielę w domu posiedzieć, nie może.
W domu to ludzie umierają.
Ale nie w niedzielę. Jest godzina siódma piętnaście, a zawody, w których nie startujemy, są o ósmej trzydzieści. Dlatego trzeba było przyjechać na siódmą. To było bardzo ważne.
Brzydko, brzydko.
szesnastu zawodników. Tutaj tata Fit Rybki. Czarny koń zawodów, główny faworyt.
Tak, tak.
<laughs> Jednocześnie.
Tak. Ja głównego faworyta.
Jaki plan na dzisiaj?
Plan na dzisiaj jest zawsze taki sam.
Tylko zwycięstwo.
Wygrać sektor. Nie mam innych planów.
To dobry plan.
Jest bardzo dobry plan, tylko zobaczymy, jak będzie z realizacją tego planu.
Cześć, z tej strony Fit Rybka. Witam dzisiaj Was wszystkich z zawodów, które odbywają się w połowie grudnia. Są to zawody feederowe. Niestety spławikowych zawodów teraz w moim okręgu w ogóle się nie organizuje, więc stwierdziłam, że podepnę się na końcu do chłopaków, połowię na spławik. Nie będę brała udziału z nimi w rywalizacji, ale przynajmniej mnie zważą, a ja poczuję trochę dreszczyk emocji. Więc do dzieła. Słuchajcie, jesteśmy w Gryfinie, na nabrzeżu. Łowię tutaj może z drugi raz w życiu. Kiedyś w młodości łowiłam tutaj w zawodach, jak jeszcze to tak ładnie wszystko nie wyglądało i był tylko zwykły murek. Zobaczcie, jak jest wysoko. Tutaj miałam mały problem. Musiałam kupić nową sztycę do podbieraka, bo jest tutaj naprawdę wysoko. Mam też pobierak do wody, żeby pobrać wodę, no bo inaczej niestety się nie da. Uważaj z tyłu na rzecz. I idziemy po towar do mojego taty. Idziemy coś wyżebrać.
Pogadajmy o tym, co my tutaj dzisiaj, co dzisiaj tata przygotował akurat.
Co dzisiaj przygotowałem? Dzisiaj mamy zanętę pomieszaną Gross Gardens Sensasa zanętą Lake. Taką dość lek-, lake, taką dość e, lekką.
Lake.
W związku z tym, że prąd mamy dzisiaj nieduży, myślę, że koszyczek trzydziestka, dwudziestka piątka
U mnie to będzie trzy dwa gramy spławik.
będzie optymalna. Czyli zanętę mamy taką, no, lekko ciężką, tak? Bo Gross Gardens jest dość, dość, dość grubą zanętą, a Lake ją troszeczkę rozdrobni, bo płotka może być różna, może być i mała płotka, może podejść większa. Chodzi o to też, żeby sprowadzić te większe płotki e, w łowisko, bo płotki małe to, to wiadomo dają mniejszą wagę. Do tego mamy przygotowane, w sumie dla nas, pół litra e, Jokersa rozproszonego e, w ziemi e, bełchatowskiej. Mamy do tego też pół litra kastera. Mamy, mamy co?
Hakukę.
Mamy dość fajną haczykową ochotkę. Widać towarek, pierwsza liga jest dzisiaj. Tak, ładnie, ładnie przechowana. Już teraz jest o wiele prościej, bo jest okres zimowy. Ona jest, przychodzi ładniejsza. No i co mamy do tego? Mamy mrożoną pinkę. Mamy mrożoną pineczkę. Już się ładnie odmraża. No i co? Do tego mamy sześć kilo gliny pomieszanej też z ziemią bełchatowską. Taki fajny, dodaje taką o, o fajną mieszaneczkę na taką wodę jak dzisiaj. O, lekko tylko ciśniemy, ładnie się to będzie rozprowadzała ten jokersik czy cokolwiek.
Mhm.
Także, no co mamy? Mamy jeszcze konopie prażone. No to co, robimy teraz mieszankę. Co, jeden do jednego? Chcesz na te swoje kule chyba jeden do jednego zrobisz, co?
No dobra.
Zobaczymy. Czyli dawaj menażkę, lecimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Nigdy jeszcze nie łowiłam w takich warunkach, żeby pobierakiem podbierać wodę. Nie wiem, czy będę miała. Czy jest jakiś... Ha, działa. Tadam! I mamy pobraną wodę. Dość ciepło, bałam się, że będzie mróz. Ale nie ma tragedii. Więc ona może już sobie spokojnie śmigać, nie zamarznie.
Jeszcze z ciekawostek, co wam mogę powiedzieć, to mam na sobie dzisiaj pięć par spodni. Naprawdę, pięć par spodni na sobie. Bo bałam się, że będzie tak zimno. Z cztery swetry, więc ciężko mi jest zgiąć, powiem wam, nawet nogę. I czuję, że jest mi za gorąco, chyba z dwie warstwy zaraz zdejmę. Bo naprawdę jest dość ciepło. Ale ostatnio na nocnym feederze tak zmarzłam, że bałam się, że jak zasnę, to się nie obudzę.
A tak wygląda barka, jak jest pusta. Spodziewałem się, że jest głębsza, ale widzicie, to jest może z cztery metry głębokości.
Przed chwilą była minuta ciszy dla pana Andrzeja, naszego wspaniałego kolegi, który przedwcześnie odszedł. No i teraz się zajmujemy nęceniem. I mam tak zwane wałki porobione. Żeby coś klipujemy zanętą. Tak i, i fura. Jesteśmy zaklipowani na dwudziestym metrze. Zobaczymy.
Zacznę klasycznie od dwóch białasów. Już rączki mam czyste, manikir zrobiony. I zaraz zaczynamy ostrą jazdę. Może ze świnkami.
Chrum.
Chrum. Patrz, ostatnio był dzik, a teraz była świnka. Tak prosiacko. Prosiackie odcinki. Jeżeli będą brały duże ryby, to ostro dostanę tutaj popalić na pewno, bo już po tej śwince widziałam, że bardzo ciężko mi było jednocześnie posługiwać się w pionie tak długim podbierakiem i wędką przy tej podhaczonej rybie. Więc to jest takie moje pierwsze łowienie, można powiedzieć, na wysokościach.
A tutaj któraś z tych metod jest lepsza na tą wodę, czy co?
Okaże się. Zależy. Jeżeli ryby jest bardzo dużo i jest ona w miarę blisko brzegu, no to nie mają ze mną szans z tego tytułu, że odławianie spławikiem jest dużo szybsze. Bo jednak nie ma tego zwijania kołowrotkiem, zwłaszcza jak się klipują gdzieś na dystansie dwudziestu metrów, a ja tu łowię co na cztery metry, biorąc pod uwagę, jaki tu jest spad, to wszystko to na długości czterech pięciu metrów tutaj łowię. Więc na pewno moja metoda jest dużo szybsza. Ale jeżeli tej ryby nie ma zbyt dużo i jest dalej, no to wiadomo, że feeder tutaj może się w tej sytuacji sprawdzić, zwłaszcza jeżeli ta ryba jest dalej. Większa. Jest. Mamy pierwszą rybkę. I co my tu mamy? Płotka. Chodź tu, rybko, chodź, chodź, chodź. Mamy płoteczkę i to taką całkiem, powiem wam, przyzwoitą. Całkiem ładna płoćka. Też zaczęłam dość sporym haczykiem, bo haczykiem rozmiaru dwanaście. I po prostu w miarę łowienia, jak ta ryba nie będzie reagować, będę się wycieniać. Ale nie ukrywam, że nastawiłam się na trochę większe te rybki, żeby połowić, a nie jakąś drobniczkę. Widzę, że tak na przepuszczony zestaw na razie reakcji jest mniej tych ryb. Tak, widzę, że te płotki atakują w momencie, kiedy ten zestaw tak przytrzymam z trzydzieści sekund. Ale znowu, drobna płoteczka. Ta pierwsza była taka ładna, obiecująca. A te już trochę są mniejsze, ale zaraz zmienię robaczki. I zobaczymy, jak to wpłynie nam na brania. Czy te rybki, rybka znowu trafi się może jakaś większa, jak robaczki będą świeższe.
Wieczorem lepszy efekt.
Tak. Uważaj.
Płotka?
Na razie płoteczka.
Która to już?
Co?
Pierwsza?
Siódma?
O, Patrycja trzy złowiła.
Tu nic innego nie będzie.
Nic innego nie będzie, to raczej jest płotkowe łowienie.
Uważaj. Jak tam?
Każdy coś tam łowi. Po pięć mają sztuk, sześć,
No to ja mam chyba dwanaście.
dwanaście, no to chyba na razie najlepiej. Jakaś specjalna przynęta, czy wszyscy mają to samo tak naprawdę?
Generalnie barwiony robak.
No. A czym barwiony?
Czerwony. No, takie są gotowe barwione.
A to wszyscy o tym wiedzą, wszyscy mają to samo?
Wszyscy generalnie mają to samo, tylko, tylko nie wszyscy łowią jeszcze. Nie rozpędzaj się aż tak, kurwa spadła.
Będę się starał.
Jak ty bez rękawiczek łowisz? O, jak ty bez rękawiczek łowisz?
Co? No, ale w rękawiczkach jaki jest sens łowić? Jak e, mokre będą i będzie jeszcze gorzej.
Ja strasznie zimno. Ja trzymam rękę z kamerą, ja przez rękawiczki nie mogę. Już mi palce zkostniały. Muszę znaleźć jakieś taktyczne, może wojskowe, specjalistyczne.
Chłopaki też łowią bez rękawiczek. Bo nie da się łowić na spławik w rękawiczkach czy na feeder.
Ile rybek złowiłaś?
Dopiero. Nie mam pojęcia. Troszeczkę mi weszły, ale nastąpiły pewne zmiany.
Jakie?
Czyli rozwaliłam tą wędkę. Znaczy nie rozwaliłam ją, ale e, utknął mi element między elementami i to troszeczkę będzie więcej wysiłku wymagać, żeby to naprawić. Będę musiała wszystko powyciągać. Więc ta wędka jest nieczynna. No i przeszłam na wędkę, gdzie mam spławik założony cztery gramy. I to się okazał strzał w dziesiątkę. Dużo mam więcej brań. Dużo fajniej to pracuje. I nawet ta rybka całkiem ładnie mi tu weszła.
Są.
Jak sytuacja po dwóch godzinach?
Sytuacja jest yy, powiedzmy sobie stabilna. Biorąc coraz słabiej. Coraz słabiej, ale troszeczkę rybek połapaliśmy tutaj z kolegami. Także no zobaczymy. Jesteśmy w połowie zawodów. Trochę ryb w siatce jest. Teraz ryba brania troszeczkę się urwały. Zobaczymy, co będzie dalej.
Będzie zwycięstwo?
Nie, takich rzeczy się nie planuje już w połowie zawodów.
To już powinno się planować tydzień wcześniej.
Ja, ja myślę, że nie będę ostatni w sektorze.
<laughs>
To już jest dla mnie nieźle.
Faworyt zawodów.
Przestań.
Jakiś zasmucony dzisiaj, co się stało?
Masakra.
Złe miejsce?
Nie idzie. Podobno cały ten sektor nie tak coś. Cała ta grupa wasza.
Od dwóch godzin, od dwóch godzin bez, bez ryby. To co złapane w pierwsze dziesięć minut to wszystko, nie?
Jak sytuacja się przedstawia?
Tam najbliżej mostu to nic nie łowią. Pierwsze tylko pierwszą godzinę łowili, potem już nic nie bierze.
A tata?
Tam już dalej im idzie dobrze. Czym bliżej ciebie, tym lepiej.
Mhm.
Twój tata chyba dobrze sobie radzi. Nie narzeka.
Mhm.
Więc chyba z nim rywalizujesz głównie.
Więc ciężko będzie ich skroić, na to wychodzi. Bo mi dopiero tak naprawdę ryba weszła.
Ale tam już jak jest tam, gdzie Bachłaj i, i Rakość, to oni nic nie łowią. Źle trafili.
No tak to jest niestety. Losowanie nie jest sprawiedliwe.
Ale ryba będzie.
A dużo szumu tylko. Daleko.
Ciężko, ciężko szło.
No tak nabierają płotki.
Ale to faktycznie, czułem co chwilę, tam to nic, nie?
<laughs> Ale ona też inną techniką łowi.
No widziałem, oni mają takie jakieś pojemniczki takie kwadratowe.
Tak zwany feeder.
Ciężko idzie. Jest coś? Co chwilę, co nie?
Muszę nadrobić straty, bo pierwszą godzinę co ja nie łowiłam. A z ciekawostek to każde donęcanie w pierwszych minutach odstrasza te ryby, więc na razie póki biorą płynnie, nie donęcam, bo odskakują od zanęty. Tak lepiej gryzą też mi się wydaje, jak dokładam jedną haczykową. Taką kanapkę robię. Wrzucam najpierw pineczkę, jedną ochotkę haczykową i zapinam to drugą pinką, żeby za szybko mi te płotki nie obskubały tego. O.
No teraz takie idzie w sumie. Minuta, dwie i rybka.
Reagują na haczykową moim zdaniem. Jak zakładam haczykową, to jednak mimo wszystko biorą trochę większe te rybki. Mniej tych drobnych wpada. Widzisz, nieprecyzyjnie założyłam robaka i przez to mam dużo pustych brań, ciężej jest mi zaciąć rybę. Przez swoją niechlujność. Ale Teraz to zmienimy. Widzisz, mają za co, za co ciągnąć i wtedy jest dużo, dużo pustych brań. A w momencie, kiedy dokładnie w pół robaka to zrobimy, brania będą częściej zacinane, będą pewniejsze. Zaraz to. Trochę mam już skostniałe ręce. I od razu jest w pierwszym braniu.
Dobra.
A tak widziałeś, było dużo brań, ciągania za robala. Mogę powiedzieć, że przeszłam na przypony zero dwanaście. W sumie to jest zero jedenaście, bo to jest z rifki. Z tego względu, że cholernie ciężko mi tutaj jest podbierać podbierakiem. Prawie pięć metrów podbierak, do tego w drugiej ręce wędka siedem metrów i ten podbierak i tak moim zdaniem jest ciut przykrótki. Więc staram się dziewięćdziesiąt dziewięć procent ryb po prostu brać na klatę. Na razie mam tylko jedną stratę, więc nie jest źle. Nie mam w pełni władzy w palcach i nie mogę dobrze robaka przez to założyć. Mam tak skostniałe ręce. Możecie też doradzić mi w komentarzach, szukam fajnego kombinezonu na zimę. Bo tak jak wspominałam wcześniej, mam dzisiaj na sobie pięć par spodni. Jest to średnio wygodne. A jakby mi się chciało siku, weź się rozbierz z pięciu par spodni. Więc jak macie jakąś poradę, jaki kombinezon, o kuźle, wybrać, to napiszcie mi w komentarzu. Bo z butów, tak jak mi doradziliście, to jestem naprawdę mega zadowolona.
To co teraz masz?
Jest, jest mi w nich cieplutko, tak, to te teraz. Jest mi cieplutko, a ja mam tylko dzisiaj jedną parę skarpet założonych. I to nie jakichś tych alpakowych, tylko zwykłych, bo miałam dorzucić sobie skarpetki na miejscu tutaj dogrzać stopy, ale jest mi ciepło nawet. No i wkładam się wędka! Jej, jestem taką gapą. Na razie trochę ładniejszy.
To już jest ładnie.
Hmm.
To jedno to większe.
Trzeba będzie już tu podbierakiem ją haratnąć. A tu tak niewygodnie się podbiera.
No bo to jest bardzo wysoko.
Tak. Ciężko. O. Siedzi.
O, ta już taka
No mówię, że ta jest ładna już.
patelniowa.
No. No i ładna podeszła płotka.
Stój. Ajajaj, ale to było już ho, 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 ho.
No.
Ho, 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 to już było naprawdę... Obcięło mi.
No widzę, jaki zmaltretowany.
Ob... Nie, bo, bo nie rozwiązało się, tylko obcięło. Myślę, że to mógł być szczupak. A, więcej szumu jak
Nie korzystałem z niej. O. To jest ładne.
coś ładniejszego. Coś mamy ładniejszego. Albo okoń? Co to tak walczy?
Płoć taka ładna.
Hej. O.
Dobierze tu siedzenie czy płotki?
Płotki. Ale takie już dorosłe.
No nie są dzikie.
Takie już fajne, tłuściuchy. Te zimowe takie już.
No, no.
Jak idzie?
Piękne płocie mi weszły w łowisko. Miałam taki moment, że naprawdę cały czas podbierak w ruch musiał iść.
Czyli duże.
No duże, naprawdę duże. Zobaczysz, potem pokażemy w siatce, co mam po prostu dzisiaj. Powiem Wam, że nigdy się tak nie obłowiłam płociami jak dzisiaj chyba naprawdę. Rewelacja. Dawno tak dobrze, a zwłaszcza, że miałam teraz z miesiąc przerwy przecież w spławiku, z miesiąc, z miesiąc co najmniej. Bo żadnych zawodów nie było, warunki na Odrze były też straszne do łowienia. Woda bardzo szybko płynęła.
Więc czysta przyjemność dzisiejsze łowienie. Ja myślałam, że my na końcu.
Gdzie? Jak kobieta na końcu, no to ty.
Najlepsze na deser, nie?
No. Tak, pana.
Bo tu na pewno trochę rybki tej będzie. Troszkę tego naciopałam. Naciopałam.
Masz?
Mam.
Ze sklepu rybnego to.
Puścić kobietę nad wodę to tragedia.
Ona tu dlatego łowiła, że nie było konkurencji.
Ojojoj.
To tak troszkę tak...
Ojojoj. Oj, na pana trochę.
Wylatują bokiem, bokiem lecą, Patrycja.
Widzę, już zostało.
Jak uniesiesz, to znaczy nie tak dużo.
Nie dużo.
To jest dziesięć kilo. Więcej.
Więcej jest, dziesięć.
Więcej.
piętnaście kilo.
piętnaście.
piętnaście, dwadzieścia pięć.
piętnaście. dwadzieścia pięć. No teraz tak.
piętnaście dwieście pięćdziesiąt, tak?
Więc słuchajcie, to jest mój dobytek, piętnaście kilo ponad z dnia dzisiejszego. Takie rybki.
To jest ten dziwny.
Nie, to jest płotka. Proszę, jakie płotki. Piękne płoteczki.
Teraz ojciec.
Padł cały czas trzaskał.
Czekaj. pięć, sześć, szesnaście.
Mówiłem szesnaście? zero osiem.
A, córka
szesnaście zero osiem.
To pokonała.
pokonana.
Więc słuchajcie, dzisiaj było szesnastu zawodników. Wiadomo, ja łowiłam inną metodą, bo łowiłam na spławik, nie na feeder. To też y, ciężko jest to wszystko porównać. Ale powiem wam, że dawno się tak nie nałowiłam jak dzisiaj. Po prostu było genialnie. Płotka dopisała. Wydaje mi się, że to był jeden z fajniejszych moich wypadów w tym roku na ryby. Płotki w tym roku na pewno tyle nie połowiłam. Miałam ponad piętnaście kilo. Oczywiście kto mnie ograł? Ojciec. Taki z niego tatuś, że mnie ograł dzisiaj, ale tylko on. Mam nadzieję, że widzimy się niebawem i do zobaczenia w następnym odcinku.